Pewnie niektórzy wiedzą, że sobie zrobiłem kiedyś taki kieł obrotowy, samoróbkę, że tu ma do średnicy 60 czy 70 po stożku. Ale był mały kłopot. Tutaj była wkręcona taka końcówka, no z gwintem, żeby tu uderzał kieł, później w tą śrubę, jak wychodzi z konika. Ale wkręciłem prawie do końca i kieł nie chciał wychodzić. Co wtedy musiałem robić? Musiałem tu uderzać, żeby wybić. No i sobie stety albo niestety zrobiłem nową końcówkę, dłuższą. Tu jest gwint, skok 0,75. W kłach może być to we wszystkich, także może Wam się to przydać. 0,75 skok gwintu. No i zrobiłem coś takiego. Tu zrobiłem tylko, nie musiałem robić na całość wybranie, bo to szkoda czasu. Zrobiłem tylko tu na środku, żeby się ten kieł nie opierał o tu. Tam gdzie jest środek. Bo tam zewnętrznymi tymi, tą zewnętrzną średnicą trzyma łożysko. No i dorobiłem sobie dzisiaj, zaraz zobaczymy, trochę to słabo się wkręca lewą ręką. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Weźmiemy kamerę, będzie łatwiej może lewą, a ja sobie wkręcę prawą, bo krzywo poszło. O, będzie łatwiej. Będzie łatwiej, tylko gdzie ta kamera? O, tu jest. Gdzie? I prawo <laughs> jedną to się słabo wkręca. Dobra, na chwilę zaraz odłożymy. No niestety muszę sobie pomóc trochę uchwytem, bo lepiej, wiecie, jak to w uchwycie lepiej się trzyma. O, i teraz to idzie ładnie. No to szkoda, że tego nie mogę wam pokazać, przepraszam. O, widzicie, teraz już jest ładnie. Zaraz kamerę weźmiemy w rękę z powrotem. O, i zobaczcie, jak ładne wyszło. To jest dłuższe prawie o 10 mm. I teraz, jak to bije, no teraz to wybija. No i bardzo dobrze. Ale teraz jak bije, to już powinien trzymać, widzicie? I teraz, o, zaraz będzie zwolnienie. O, już jest zwolnione.
A przedtem jeszcze wkręcone było tam, gilza konika była cofnięta i nie chciało wychodzić. Taka mała rzecz na fajrant dzisiaj i cieszy. No bo już jest do 10, znaczy 8 już jest. Znikamy po nowemu, no niby 7, ale znikamy. Wcześniej wstałem o 7 rano po nowemu. Także wystarczy. Dobra. Także zapamiętajcie, skok 0,75 przy kłach jest. No i teraz tutaj to praktycznie, tu gwint to nie pracuje, tu pracuje tylko ta średnica tutaj, ta zewnętrzna, także gwint nic nie uderza. Gwint jest tylko praktycznie, żeby to nie wypadło. Dobra, dzięki.